Dzisiaj pokażę, jak zrobić emo, żeby nie była cała czarna. Więc tak, ja zawsze zaczynam od włosów. Ogólnie to będzie chyba wilk, tak mi się wydaje. Albo jakiś normalny człowiek. No dobra, wybiorę takie wilkowe. Teraz grzywkę sobie wezmę. Dobra, sorry, że to tak widać, ale musiałem sobie pogłośnić troszeczkę. Ojeju, nie, to ja takiej nie lubię. Gdzie jest jakaś ładna w miarę grzywka? No czemu nie ma, no? Chyba że ta może być. Nie. Ta grzywka mi przypomina takie moje początkowe, no te lalki, nie wiem, jak to nazwać nawet. To jest chyba okej. Tam to było okej, ale jeszcze poszukam, bo może coś jeszcze być fajnego. Tam to chyba najbardziej mi się podobało. Gdzie to było? To? Chyba tak. Może nie to. Raczej to. Turut, turut. Takich włosów nie lubię za bardzo. Znaczy kiedyś lubiłam, ale teraz czasami mi nie pasują, ale akurat do niej pasują. Dobra. <clears throat> A nie, bo zawsze są białe końcówki i to mnie denerwuje. Jakby można by zmienić kolor, to by może by było trochę lepiej. Czekaj, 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 czekaj. No. Nie. O, te są git. Ponytail. No, mam jakieś rzeczy, w sumie sama nie wiem, bo za bardzo nie biorę ponytailów. Chyba że po prostu nie pasuje nic. Nie, takich nienawidzę, jak są uszy. Zastanawiam się, czy bez tego, czy z tym. Chyba bez, może lepiej, albo jakieś takie. Nie, bo to wygląda bardziej jak chłopak.
Bym chciała jakieś końcówki dać, ale nie wiem jakie. Dobra, chyba żadnej nie będę kombinować, bo będzie mi jeszcze brzydsza. I dam jakieś takie dość ładne. Czekaj, bo jakieś znalazłam taki ładny kolor. O, ten. I zastanawiam się, czy dać taki jednolity, czy taki. Chyba taki jest lepszy. Teraz oczy. No. Ale szkoda, że <clears throat> jak zrobili to coś nowego, nie pamiętam jak się to nazywa, to tutaj były oczy, nie tu. Tutaj były oczy różne. A teraz są jakieś takie badziewia. Jakieś takie małe, w ogóle nie wiem co kaman. I tak, to jest akurat to było dalej, ale to albo to, nie, to jest czarne, bo nie mam źrenic włączonych. Teraz jest. Ale błagam, mogliście chociaż to dać na koniec, a nie te takie i takie i takie i takie to dali na sam koniec, bez sensu. Teraz te oczy. Dam je na taki kolor, jest chyba ok. Jak ta postać mi się bardzo spodoba, to może nagram z tego mini mówię. Zależy jak wyjdzie. Zastanawiam się, czy nie dać troszkę ciemniejszego koloru. Czy takie zostawić? Czy takie dać? Nie no, chyba takie dam. Tylko to zmienię na ciemniejszy może. Nie, na czarny, na czarny albo na szary. Na czarny. Dobra. Wow. Zastanawiam się. Tak chyba lepiej wygląda. Dobra, później będę takie dodatki dawać, bo będę musiała się wracać 100 razy jeszcze. Teraz ubranko. Ale na serio zmienili to. To było takie cudne w sukienkach. Na serio, cudne to było. Ale teraz jak widać nie można tego zrobić, bo wygląda jak 100 nieszczęść. Tak szczerze.
Ale to nie wiem. Co to mają być za kreski? Powiedzcie mi w komentarzach, może wy wiecie, jak to wygląda w ogóle. Nie. W komentarzach napiszcie, od ilu wam się podoba. Od 1 czy do 10 ta sukienka, jeśli chodzi o te kreski po bokach. Bo z tymi kreskami to jest... No nie, zepsuli to ten, ale nie wiem. To na środku taki kryształ, nie wiem jak to nazwać. Zepsuli chyba trochę tą bluzkę. <clears throat> Coś tu jest takie w miarę ok. Bo nie wiem co wybrać. Dobra, wezmę takie. A, no to dam na czerwone. A to dam na takie. Chyba pasuje, nie wiem. O kurczę. Dobra. Szybko wybiorę, bo za niedługo sobie będziemy kończyć. Okej. Zastanawiam się, czy białe? O nie, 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 nie. Czy te spodnie to były? W sumie sama nie wiem. Dam te, bo one są ok. Tylko dam... Czekaj, gdzie jest ten kolor? No kurczę, no na serio. Jakiś taki ciemny zielony kiedyś był fajny. Dobra, nie wiem jaki dać, więc dam taki. Czy biały? Nie, no taki dam. Pasku nie daję, bo nie będzie pewnie widać. Typowo. Nie takie, bo są zimówki. A zimy teraz nie ma. O. Dam na czerwone, bo fajnie to wygląda. Tylko że będę musiała to dać na białe. Boże, to wygląda jak jakaś dziesięciolatka. Tak według mnie. Co teraz mam wybrać za ten... Nie wiem. Szkoda, że nie dodali w takich rzeczach trochę rzeczy. Bo troszkę takie akcesoria już są nudne według mnie. Po prostu nie mam co wybrać. Dobra, akcesoriów chyba nie będę dawać, chyba że jakąś czapkę taką. Czapkę dam, tą ostatnią chyba. O, tak. I dam na jakiś inny kolor.
Chociaż na taki. Włosy mi w tym nie pasują, ale okej. Dobra, bez szapki, bo to wygląda dziwnie. Jakiś szalik czy coś ten desynk. Bym takie coś dała, tylko że <clears throat> żeby troszeczkę inaczej wyglądało. Kurczę, Nadia, nie dzwoń teraz do mnie. Nie mam ochoty z tobą gadać, bo nagrywam. Dobra, dam, wiem, jakie ubranie dam. To ubranie mi się bardzo podoba ostatnio. I prawie na wszystkich robię takie ubranie. Tylko że zaś źle zrobiłam. Zaś źle. Białe, o, tylko mniej krwisty czy bardziej krwisty? Dobra, taki damy. Spodnie, okej, tylko może jakiś pasek, ale nie taki, bo taki jest bardzo brzydki. O Jezu, spódniczka na spodnie, brawo. Taki... Ten jest ok. Tylko bym musiała dać na jakiś taki kolorek. No, okej. Ogólnie kolory są takie czerwone, czarno, białe. Czyli takie emo, można tak powiedzieć. Bo właśnie robię to emo i jakbyście chcieli, to mogę nagrać, jak robię edita. Taki poradnik dla mojej koleżanki, bo moja koleżanka chce się nauczyć, a za bardzo jeszcze nie umie. Więc jakbyście chcieli, to piszcie w komentarzu. Ten ogon kiedyś bardzo lubiłam, ale on teraz wygląda dziwnie na tych postaciach według mnie. Ten ogonek sobie dam. O, dobra. Teraz jest git. I muszę dać jakieś imię, co by tu jej pasowało. Zastanawiam się. Dobra, dam jakieś randomowe. Sakura. Nie. Itsuki? Co to jest? Violet.
Wafle, Star, Nitro, Staden, Musashi, Betty, Meryl, Christine, Vega, Iris. Dobra, takie może być. No i tak, to jest emo. Wiem, nie wygląda, ale nawet jest ok. Więc kończę. Dawajcie subiki, bo nie będę nagrywać. Po prostu jak dajecie mi suby, to zachęcacie mnie. A jak nie będziecie mi dawać, to po prostu nie będę tak nagrywać. To więc do zobaczenia. Witam. Pa, pa!